Medalista Pucharu Świata w Warszawie, srebrny medalista Pucharu Świata w Brazylii w Foz do Iguaçu. No i wreszcie ćwierćfinalista Mistrzostw Świata w Liverpoolu. Tam walkę o medal przegrał z Luisem de Oliveirą. To jest taki jego trochę ringowy koszmar, bo z tym Brazylijczykiem przegrał już nie pierwszy raz, ale w Liverpoolu pokonał Joana Aguero, reprezentanta Dominikany, i pokonał świetnego naprawdę Węgra Kruzito Kowacza, który w tym turnieju wyeliminował we wcześniejszej fazie Kubańczyka, więc generalnie trzeba na duży plus Pawłowi Brachowi zapisać start w Liverpoolu. Rywal mniej doświadczony, mniej utytułowany na pewno, z jedną zawodową walką, a więc zaczyna gdzieś miksowanie kariery w boksie olimpijskim z zawodowym.
No ale to samo dotyczy Bracha, bo on też miał epizody w boksie zawodowym.
Pawła Bracha zobaczymy z kolei podczas zawodów Pucharu Świata w Indiach, w New Delhi. To będą zawody puentujące ten sezon. Tam w każdej kategorii wagowej tylko najlepsza ósemka rankingowa się pojawi. No a oczywiście po tych medalach złotym, srebrnym w tej ósemce Paweł Brach jest i to będzie dla niego, jak zakładam, cel na finisz tego roku. Stara się wydłużyć dystans. Brach teraz ładnie trafił prawym, wykorzystał lukę w defensywie Toniewa i potem w swoim stylu poszukał lewego na wątrobę. Potrafi to Polak realizować, ależ teraz prawy na prawy i Brach był szybszy i Brach trafił naprawdę mocno Toniewa.
No i najważniejsze jest to, że Brach mimo tego, że wydłuża ten dystans, że on wycofuje się, to nie jest bierne takie wycofywanie się, tylko badanie rywala, badanie jego szybkości, podejścia i skontrował teraz pięknie do tego, jak wycofuje się, to cały czas gdzieś tam stara się asekurować, czy ręką, czy barkiem.
No i pamiętajmy o tym, że Brach ma naprawdę mocne uderzenie. To jest pięściarz, który w tej kategorii wagowej potrafi nokautować, potrafi rywali zamroczyć.
Pojedynczym uderzeniem.
Mieliśmy tego dowód chociażby w Foz do Iguaçu w tych zawodach Pucharu Świata.
O!
Kolejny świetny lewy, na razie chirurgicznie precyzyjny Brach. Kapitalnie wszedł w tę walkę Polak.
No i ten lewy sierpowy to jest jeden z jego kluczowych ciosów, taki money punch można powiedzieć, czyli coś, na czym on bazuje.
Nie pozwala Toniewowi odpoczywać. Widzieliśmy, że nawet w tym klinczu daje sygnał do ataku, co też powoduje brak takiego komfortu w poczynaniach Toniewa.
Toniew nie potrafi podejść pod Bracha nogami i strasznie go męczy. On ma warunki fizyczne gorsze i wygląda bardzo wolny na tle Polaka przez to, a wiemy, że jeśli jesteś mniejszy, to musisz być szybszy, bo czymś musisz nadrabiać tę dysproporcję w warunkach fizycznych. Tutaj na razie tego absolutnie nie widzimy, bo Brach jest dobrze nastawiony taktycznie, też jest skoncentrowany, bo ten poziom koncentracji jest niezwykle istotny, żeby nawet dla słabszych rywali nie dać punktu zaczepienia.
Wiedzieliśmy, że w tym meczu będziemy bardzo potrzebować Pawła Bracha, no i możemy być naprawdę usatysfakcjonowani, bo pierwszą rundę właściwie do wiwatu wygrywa Brach. A pamiętamy jeszcze o tym no nadzwyczaj nieprzyjemnym, to chyba mało powiedziane, wypadku samochodowym, w którym uczestniczył Paweł Brach i w którym naprawdę dużo zdrowia stracił Cezary Znamiec, który cały czas rehabilituje się. To jest przecież też świetny pięściarz z Radomia. Oczywiście dużo zdrowia życzymy Czarkowi Znamcowi i takiej wytrwałości w tej walce. Też nie bez przyczyny o tym mówię, bo Paweł Brach w wielu wywiadach podkreśla to, te słowa wsparcia właśnie dla swojego kolegi z sali. Naprawdę świetnego chłopaka i świetnego pięściarza.
No i musi przepracowywać ten temat w tej chwili z psychologiem sportowym, który towarzyszy reprezentacji Polski. Myślę, że to jest częsty temat ich spotkań, ale Brach też psychicznie się wzmocnił od momentu, w którym go pamiętam, kiedy na przykład mieszał boks olimpijski z boksem zawodowym. W tej chwili to jest zupełnie inny chłopak, ukształtowany bardziej fizycznie, no ale przede wszystkim ten mental jest widoczny i progres na tej płaszczyźnie.
No dzisiaj obok Damiana Durkacza to jest lider reprezentacji Polski. Durkacza nie obejrzymy w trakcie tego spotkania, więc takim nieformalnym liderem tej drużyny jest właśnie Paweł Brach. Widzimy, jaką inteligencją ringową Brach się wykazuje w tej drugiej rundzie, gdzie właściwie tak na spokojnie rozbraja Toniewa po to, żeby w pewnym momencie strzelać już naprawdę ostrą amunicją, a ten lewy sierpowy nie jest w stanie Bułgar tego ciosu właściwie wyłączyć.
Absolutnie. I w defensywie, i w ofensywie działa. Świetnie. Obniżył pozycję. Balans tułowia. Wszechstronna ta obrona Polaka. I praca na nogach.
Bardzo dobrze też czuje dystans Paweł Brach. To jest chyba największy problem Toniewa, który teraz zapolował na taki weselny prawy, no ale takie numery to nie na Pawła Bracha, pięściarza o elitarnym statusie, tak uważam, w tym roku.
No, Brach ma ten atrybut, że potrafi rywala stłamsić szybkością, ale kiedy trzeba, też siłą potrafi przemówić do rozsądku przeciwnikom.
Znaczy, bo on jest pięściarzem bardzo dynamicznym, zobacz, potrafi też być bardzo agresywny. On zaczyna oczywiście od defensywy, potrzebuje, jak to Gervonta Davis powiedział kiedyś, zobaczyć, co jest co w walce z danym rywalem, ale jak już złapie ten rytm, jak już zobaczy, że wszystko jest tak, jak należy, no to wtedy on się rozwija, rozkręca z minuty na minutę każdego pojedynku i moim zdaniem tak jest właśnie tutaj. No, świetny prawy, świetny.
Kapitalnie przycelował lewą ręką, a potem dołożył prawy, który, myślę, zrobił duże wrażenie na Bułgarze.
I te ciosy na korpus, kiedy Bułgar próbuje wchodzić, one go zatrzymują, stopują mu nogi, które i tak przecież u niego są wolniejsze.
No wiem, że jednym z celów reprezentacji Polski pod skrzydłami Grzegorza Proksy jest to, żeby nasi pięściarze przez cały rok byli w stanie boksować na wysokim poziomie. Oczywiście przy tych mistrzowskich turniejach chodzi o wystrzał formy, ale żeby nie było takiej sinusoidy od dołków do jakichś szczytów. Ma być cały czas forma stabilna i dzisiaj Paweł taką stabilną formę z elementami pirotechniki nam prezentuje. No, Bułgarzy nie startowali generalnie w zawodach Pucharu Świata, a więc oni tych szczytów nie budowali tyle, ile musiał zbudować Paweł Brach, bo jak prześledzimy sobie tę rozpiskę, no to w kwietniu był turniej w Brazylii, potem w maju były zawody w Warszawie, no i oczywiście we wrześniu były Mistrzostwa Świata w Liverpoolu. To mamy takie trzy szczyty w trakcie sezonu, a potem jeszcze jeden szczyt ma być w listopadzie przy okazji Pucharu Świata.
No to oczywiście ma swoje minusy, ale też ma swoje pewne korzyści. No, Bułgar nie mierzył się z tak elitarnym gronem w tym sezonie, z jakim mierzył się Paweł Brach.
No, Bułgar ma w rozpisce walki z świetnymi pięściarzami. Przegrał chociażby w tym roku z Javierem Ibanezem w Bułgarii. To jest ten pięściarz, o którym wspominałem, który trochę zrezygnował z międzynarodowych występów, ale to jest brązowy medalista olimpijski z Paryża. Bułgar, naturalizowany Kubańczyk.
Trzeba zwrócić uwagę na te ciosy Bracha w tułów i myślę, że już w tej trzeciej rundzie one powinny być w jakiś sposób odczuwalne, bo moim zdaniem Polak jest bardziej precyzyjny.
Jedna wiązanka.
Teraz świetny akcent na sam koniec tej serii.
Cel jest taki, jak zakładam, żeby metodycznie wygrać każdą z trzech rund i na razie świetnie się to Pawłowi udaje, bo po dwóch starciach z pewnością prowadzi 20-18.
Na dużym spokoju i bez emocji. To są podpowiedzi Grzegorza Proksy i trenera Adama Jabłońskiego, a więc trenera współpracującego z kadrą i oczywiście znającego Pawła z pracy klubowej w Radomiu.
Dobre dwa uderzenia Bracha i podbródkowy i prawy sierpowy.
Tak jest, tak jest. I ten jab, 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 baby.
Trzeba też zwrócić na duży repertuar ciosów Polaka. I oczywiście każdy pięściarz ma w swoim repertuarze wszystkie ciosy, bo nie jest ich tak dużo. Natomiast no, Brach potrafi uderzyć mocno w wielu płaszczyznach. Czy prawy podbródkowy, czy prawy prosty, który widzieliśmy w pierwszym starciu, czy lewy sierpowy, który gdzieś tam podczas całego pojedynku nam się tutaj przewija.
Ale jak patrzymy na postawę Toniewa, widać, że on cały czas ma gaz, żeby próbować Polaka gonić, co też daje nam sygnał do tego, że Bułgarzy są naprawdę kondycyjnie, fizycznie bardzo dobrze do tego meczu przygotowani. To już się potwierdziło w wadze 50 kg i teraz mamy kolejny na to dowód.
No ja widziałem, jak trenuje ostatnio Garcia, który tak naprawdę trenuje bez trenera. To jest Kubańczyk, tutaj Bułgarzy mają kubańskiego trenera. Oni trenują katorżniczo. Co do sekundy jest przerwa, co do sekundy jest praca podczas rundy.
I pracuje tymi prostymi, żeby zamęczyć, zadręczyć rywala Paweł Brach i to w dużej mierze mu się udaje, już tylko kilkanaście sekund do zakończenia. Dużo pracy sędziego ringowego, żeby trochę utemperować Dimo Toniewa. Ale świetnie wpadł mu pod prawą rękę i to był jeszcze taki stempel bokserskiej jakości Pawła Bracha. Wielkie brawa, bo wyrównamy stan rywalizacji z Bułgarią.
Werdykt walki numer 2 nie jest jednogłośny. Sędziowie punktowi oceniający tę walkę orzekli. Sędzia Grzegorz Mierzejewski 30-27 Paweł Brach. Sędzia punktowy Neszo Simenow 29-28 Dimo Toniev. Sędzia punktowy Bartosz Kwiatkowski 30-27 dla zwycięzcy tego pojedynku, którym zostaje ten, który nie tak dawno uległ wypadkowi razem z Czarkiem Znamcem. Paweł Brach!